Cześć, witam wszystkich roślinomaniaków i zapraszam na kolejny odcinek, w którym będziemy przesadzać rośliny. Przyszła wiosna, nie ma lepszego momentu na to, aby znaleźć nowe mieszkanie naszym roślinom i dzisiaj pokażę Wam, jak ja to robię. To nie będzie film, w którym pokażę Wam coś, co może zmieni Wasze życie do końca, <laughs> ale wiem, że lubicie takie filmy spontaniczne, w których ja do Was mówię o moich dzieciach roślinnych i dlatego postanowiłam, że go właśnie przygotuję. Co będziemy potrzebować do takiego <laughs> przesadzania? Oczywiście doniczki. Ja zdecydowałam się na te z terakoty z kilku względów. Po pierwsze, one są bardzo przyjazne dla korzenia, także dla roślin. Między innymi dlatego, że przepuszczają powietrze, oddychają po prostu, a także wodę. I to też jest fajne, one, że, że one absorbują nadmiar wody z gleby. Co w niektórych przypadkach jest bardzo dobre, szczególnie w moim, kiedy ja mam tendencję do przelewania roślin niestety. I co jest jeszcze bardzo fajne, jeżeli chodzi o te doniczki, że są bardzo ogólnie dostępne we wszelkich rozmiarach, kształtach i dodatkowo kosztują też całkiem przyjaźnie, bo taki na przykład rozmiar kosztuje pięćdziesiąt pięć pensów, taka większa kosztuje około funta i nie wiem, dlaczego pan zaczął wirować, mam nadzieję, że to nam nie będzie przeszkadzało. Co chcę Wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli chodzi o te doniczki, to ci, którzy używają ich od dłuższego czasu, zauważą, że pojawiają się na nich takie białe, dziwne plamy. Te plamy to, słuchajcie, sole mineralne, które po prostu czasem zostają wytrącane z wody, którą podlewacie wasze rośliny. Taka ciekawostka. Co będziecie jeszcze potrzebować? Oczywiście nasze kochane rośliny. Ja dzisiaj zabieram się za kilka, między innymi za skrzydłokwiat, bo nie zdążyłam go przesadzić od kiedy go mam. Mam też zamiar przesadzić tutaj fikusa, moją mini monsterę. Tutaj przymierzyłam sobie wcześniej doniczkę, która będzie pasowała do niego. I co też chcę zrobić? Do mini monstery Monkey Mask. Chcę też włożyć zaszczepkę, którą odcięłam wcześniej z mojej e, stacji, którą trzymałam tutaj. Chcę też spróbować taki test zrobić takiego pudru specjalnego, organicznego, który podobno ma pomóc w e, ukorzenianiu roślin. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy nie. Takie moje właśnie eksperymenty. Oczywiście nie będzie też przesadzania roślin bez gleby. Ja y, kiedyś korzystałam, tutaj specjalnie Wam przyniosłam, jeszcze zostało mi, widzicie, e, mm, taki wielki, gigantyczny worek mieszanki, które można kupić praktycznie w każdym sklepie. Nie, nie polecam go chyba teraz, chociaż może, żeby się nie zmarnował, spokojnie go użyję do moich roślin, które są na balkonie, ale zauważyłam, że jeżeli korzystałam z tej mieszanki, to moje rośliny po prostu, ta ziemia jest o wiele bardziej zbita, wilgotna i właśnie ciężko z tym moim tutaj dogadnięciem się, czy, czy jak, kiedy, jak je podlewać.
Jeżeli macie sukulenty albo kaktusy, to polecałabym Wam oddzielną ziemię. Oczywiście, jeżeli chcecie, jeżeli jesteście bardziej za, za, zaawansowani, jeżeli macie więcej tych roślin, to możecie sami zrobić taką mieszankę, ale ja akurat nie mam ich aż tak wielu i po prostu nie opłacałoby mi się i korzystam z takiej gotowej. Jeżeli chodzi o moją mieszankę ziemi, to z polecenia Planteriny, którą uwielbiam, Amanda jest moim guru roślinnym i ona ostatnio nagrała film na temat, znaczy ostatnio jakiś czas temu, ja od razu kupiłam wszystko i już jakiś czas temu, ze dwa tygodnie temu próbowałam na kilku roślinach, na razie się bardzo dobrze sprawdza i postanowiłam, że przesadzę właśnie w tym momencie resztę. I jest to mieszanka składająca się w sześćdziesiąt procent z e, takiego włókna, włókna kokosowego i ten blok tutaj ma sześćset pięćdziesiąt gramów i jeżeli go włożymy do wody, od czterech do sześciu litrów wody, on rośnie w oczach.
Jak ciasto w piekarniku rośnie, słuchajcie. To jest czarowe. No nie mogę się napatrzyć, zawsze to mnie zadziwia. Trochę jeszcze wody muszę dolać.
I e, można go zmieszać z odchodami e, robaczków, dżdżownic i na przykład z pumeksem. To nie jest taki pumeks ze stóp, to jest pumeks, który kupiłam, e, z którego korzystają na przykład osoby, które e, uprawiają drzewka bonsai. Można też skorzystać z takiego, wiecie, styropianu, to się nazywa perlite, ale nie. I zazwyczaj co robię, to mam taką też miarkę tutaj i to jest moja marka, miarka z kuchni i odmierzam sześć miarek ziemi, dwie tego, dwie kup i wszystko razem mieszam i to już jest moja gotowa mieszanka do używania, do używania, do przygotowywania właśnie roślin. Wiem, że ostatnio też bardzo popularne jest i też go kupiłam w U K, jest kermazyd, który wygląda w ten sposób. Są to takie ceramiczne też gliniane kulki. Jedna z Was mi napisała, że wasz tata pracuje w, że jej tata pracuje w, produkuje je. Nie zdążyłam Wam też powiedzieć o kermazycie, co chciałam wspomnieć. Tutaj nawet na opakowaniu jest napisane, że można go używać w wieloraki sposób. Ale oglądałam bardzo ciekawy film na YouTubie um, o jednej Brytyjki, która w bardzo naukowy sposób tłumaczy, że używanie dużej warstwy, grubej warstwy kermazytu na dnie doniczki sprawia, że problem, problem zatrzymania wody wcale nie, nie znika, tylko wręcz przeciwnie się pojawia i jak to już, słuchajcie, działa. Generalnie, jeżeli wlewamy wodę do doniczki, to wiecie, że ona siłą, siłą grawitacji <laughs> ciągnie ją w dół, ale jest pewna warstwa w ziemi, tak mniej więcej dwa do półtora centymetra nad, od dna, gdzie ta woda zostanie. Nie ma szans, żeby ona po prostu stamtąd spłynęła. I najlepiej jest oczywiście, jeżeli korzenie nie dotykały do tej części ziemi, dlatego warto jest sprawdzać regularnie, e, gdzie wasze korzenie są, na jakiej, na jakiej głębokości w doniczce. Ale jeżeli właśnie włożymy kermazyt, który przecież miał też właśnie tą wodę pomagać mm, przepływać przez całą doniczkę, to sprawimy, że poziom, <laughs> słuchajcie, gdzie ta woda się zatrzymuje, będzie wyżej. Czyli wcale nie pomagamy korzeniom, tylko właśnie im szkodzimy. Zostawię Wam link na dole, ona to wszystko tak pięknie wytłumaczyła, że ja nie jestem w stanie tego zrobić tak naukowym językiem jak ona, ale możecie sobie zobaczyć. I ja powiem Wam szczerze, że układam tak mniej więcej na palec grubość warstwy na dole, z tego względu, że po prostu nie chcę, żeby mi się dziurka zablokowała tam, która jest na dnie doniczki. No i oczywiście do prze-, przesadzania będziecie też potrzebować może jakieś łopatki, oczywiście coś, na co można zasłać wasze przesadzanie. Ja tutaj, słuchajcie, wzięłam jakiś worek na śmieci, ale taki zrobiłam jak bałagan, jak zwykle, że <laughs> worek nie, nie starczył, że tak powiem, wszystko musiałam później tak zmiatać. Niektórzy używają rękawiczek, ja, ja nie mam z tym problemu. Do tej pory mam brudne dzisiaj paznokcie, ale jakoś nie przeszkadza mi to kompletnie. Jak widzicie, wszystko robię gołymi rękoma. Chociaż może jeżeli bym miała do czynienia z jakimś bardzo silnym nawozem chemicznym, to pewnie bym wtedy e, sięgnęła po, po rękawiczki, bo one rzeczywiście mogą zniszczyć i wysuszyć waszą skórę. E, zaczynam przesadzanie od e, sprawdzenia e, rośliny. Oczywiście delikatnie staram się ją wyjąć z pierwotnej doniczki i sprawdzam, czy rzeczywiście przesadzanie jest potrzebne, bo jeżeli uważacie, że wasza roślina jest w dobrej kondycji nadal, no to nie ma takiej potrzeby. Ja mówię, ja mam ochotę tak powolutku zmienić moje doniczki na te <clears throat> na plastikowe, na te do terakoty i sprawdzam stan korzeni. Oceniam, czy nie ma tam żadnych żyjątek, które są niepotrzebne, czy nie są zgniłe i ewentualnie usuwam te części albo po prostu zostawiam tak, jak jest. Czasami otrzepuję z, z ziemi, które, w której było pierwotnie, czasami, czasami po prostu dosypuję tylko dookoła i wtedy właśnie wykładam na dno doniczki troszeczkę kermazytu, nasypuję trochę mieszanki ziemi i później wkładam roślinkę i delikatnie dosypuję do niej ziemię, mając pewność, że żeby nie było tam żadnych takich powietrznych e, dziur, bo tam właśnie może też się woda zatrzymywać i staram się też nie ugniatać tego jakoś super specjalnie mocno, ale tak, aby ta roślina miała siłę i żeby po prostu stała. I jak powiedziałam Wam na początku filmu, chcę wypróbować też proszek, który wypatrzyłam ostatnio w jednym z ogrodniczych sklepów i jest to podobno multiwitaminowo-organiczny środek, e, który pomaga ukorzenić roślinę. Wystarczy zamoczyć ją w wodzie albo wyjąć z wody, które próbowaliście ją ukorzenić i następnie włożyć tego proszku i bezpośrednio do doniczki. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Słuchajcie, sama jestem bardzo ciekawa i oczywiście też Wam dam znać, czy coś to pomogło, czy nie. I po całym tym zabiegu podlewam.
Czekam, aż ta woda właśnie ścieknie. Po kilku minutach jest gotowa, żeby wstawić ją do osłonki albo do miejsca, w którym, w którym przechowujecie swoją roślinę. I to tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o moje roślinki doniczkowe w domu. Zrobiłam też wczoraj porządki na balkonie, czyli przyniosłam moje wielkie donice, z których usunęłam wierzchnią warstwę ziemi, która była przesuszona i już w sumie nic, nie nic z niej nie będzie. I do, dosypałam troszeczkę ziemi, o której mówiłam Wam też w pierwszej części filmu, czyli tej mieszanki uniwersalnej, którą kupiłam kiedyś w centrum ogrodniczym. I ona też, ta ziemia ma w sobie e, właśnie nawóz, który jest uwalniany przez chyba trzy albo cztery miesiące. I dosypałam z góry i następnie włożyłam kilka sadzonek, które kupiłam w supermarkecie. I oczywiście to wszystko później podlałam i na balkonie rośnie. Mam to szczęście, że dzisiaj po raz kolejny jest idealna pogoda i mam nadzieję, że moje roślinki się przyjmą, że będzie im dobrze. Tak, kochani, właśnie wyglądało moje przesadzanie roślin, co się później okazało, że nie miałam tylu doniczek, ile chciałam, także jeszcze tego nie zakończyłam, czyli bałagan, trzeba będzie wszystko jeszcze raz posprzątać, ale jakoś nie przejmuję się tym specjalnie. I tak, planuję jeszcze przygotować Wam odcinek, w którym pokażę Wam moje gadżety, takie właśnie ogrodnicze, które pomagają moim roślinom rosnąć. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć, a nawet jeżeli część z Was nie chce, to i tak go pewnie nagram, a kto będzie chciał, to obejrzy, a kto nie, to nie. Okej, trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że Wam się podobało i miłego ogrodnictwa, miłego przesadzania. Trzymajcie się, pa pa!
To jak widzicie, Aluś wykorzystuje też moją doniczkę, żeby obrać pomarańczkę tam. On uwielbia tak robić. Nie ma nic lepszego niż malutkie rączki pomagające mamusi posadzić. Co robisz? Pomagasz mamusi? Lubisz to robić?
Nie.
Tak? To super.
It's go
Słucham?
Empty boots.
Empty box?